Day by day, we have lost our edge. Don't you know? Forgotten is the life we read now seems. You're talking well whiskey. The peaceful times of a made us blind. Can look back, but will not come back. Can be afraid. It's time after time. So once again, I'm hiding in my room. The peaceful times of a made us blind. So you can fly, you never try. You told me oh long ago, but you left all outside again. So more than ever it's real. It was like a nightmare that stayed for me. 'Cause nobody wants to die too fast. Remember day we now it's change for me. I can see your face, I can hear your voice. Remember day we met and it's painful me. 'Cause nobody wants to die too fast. Remember day we dream and it's painful me. I can see your face, I can hear your voice.
Cześć, witam Was wszystkich serdecznie, nazywam się AuronN17, a to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play Assassin's Creed 2. Zaczynamy kolejną sekwencję.
Ha ha! There you are! Come, Ezio. I'd like to introduce you to an associate. This is Agostino Barbarigo, soon to be Doge of Venezia, thanks to you.
È un onore fare la vostra conoscenza, illustrissimo. I'm sorry for the loss of your brother.
He had it coming. He was bought and paid for by the Borgia. A mistake I have no intention of making.
Come, Ezio. We have much to discuss. We've located Silvio Barbarigo for you. He's fled into l'Arsenale.
Ha! Fled? You mean occupied and joined by 200 mercenari, no less.
You're Doge now. Can't you command them to stand down?
The Committee of 41 has yet to confirm my ascension. And this little stunt of Silvio's has only made things worse. He has an entire army at his command.
Then help me to raise my own.
I figured you'd say as much. Bartolomeo d'Alviano is the man you seek. He and his men have little love for Silvio. He resides within the military district, southwest of l'Arsenale.
Va bene. I'll go and see him.
No to już wiemy, co jest na rzeczy. Aha, to już koniec questa. A, świetnie. Wyjdź z tej studni. Nie ma jebania się w studiach. Dobra, czy ja tędy wyjdę gdziekolwiek? Dupa, nie wyjdę tędy. Wszystkie drogi są dla mnie zamknięte. Ej, co jest? Już tu powiem... Aha, dobra.
Nie tam się spojrzałem, gdzie powinienem. Tutaj trzeba iść. O, that's the way. Okej, w sumie to zapomniałem zrobić przed odcinkiem wszystkich punktów widokowych i stronek z tej sekwencji, ale zajmę się tym. Kiedyś się tym zajmę.
If only Messer Giraldi could see this.
Teraz mi się nie chce, w sumie. Jest sobota, późny wieczór. W sumie strasznie mi się nie chce nawet nagrywać, ale już kurczę, jakoś to przełknę. Postaram się być jak najbardziej atrakcyjnym. A przynajmniej takim jak zawsze, czyli w ogóle. Już trzeba pewnie skierować teraz na ten obszar, który właśnie jest dla mnie jeszcze nieodkryty. Żebym się nie wjebał gdzieś i będzie dobrze. Tylko tego pragnę, żeby się nigdzie nie wpierdolić. W sumie wszystko już mamy. Mamy najlepszy miecz, bo mamy miecz Altaira, który dropnął nam razem z jego zbroją, także już nic lepszego nie będziemy mieli. Not good. Tu jest palazzo, tak? Coś tam chciałeś podobno, ale już widzę, że skończyłeś już majaczenie. To dobrze. Się składa. Ale nie wiem teraz, czy dobrze biegnę, to jest najgorsze. Ale czuję, że w tę stronę powinienem się skierować. Nie zawiodłem się dziś. Tu jest kilku lub więcej niż kilku żołnierzów. Okej. Lecimy tutaj. Już jestem na miejscu z tego co widzę, tylko nie wiem w sumie, którędy tutaj się wchodzi. Tu jest jakiś mercenary. Około gdzie on jest w sumie? Na dachu? A, jesteś na dachu, synek. O, ja się kręcę w kółko, a ty jesteś na dachu, tak? Nie, nie przejdę tędy, muszę chłopaka ominąć. Już, ziomeczku, spokojnie.
You must be one of Bartolomeo's men. What's happened here? Where is he?
Silvio's thugs attacked, took him deeper into the district. North of here.
Requiescat in pace.
Dobra, czyli musimy uwolnić Bartolomeo. Oczywiście, jeżeli będzie taka konieczność oraz możliwość zarazem, to będę grał jak najciszej. Ze sneaky motherfuckerem. A! A! Doleciał. Nie zjebał tematu. Dobra, teraz kurka wodna. Nie wiem, czy przez tę bramę można przejść, czy nie można. Zaraz się o tym przekonamy. Tutaj można przejść. Nie wygląda na to, żeby nie było takiej możliwości. Oj, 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 oj. Nieodblokowana mapka to jest jednak udręka. Zaraz po tym odcinku sobie zrobię wszystkie pykty widokowe. Nie! Auditore! What are you doing, Auditore? Da Firenze. Teraz kurna będzie Leap of Fate. Dobra, on gdzieś tutaj będzie. O Boże, tu są łucznicy na górze. Czas na moje noże do rzucania. Oni się ruszyli, czy mi się wydaje? Tak. Dymy bombne. O, chodźcie, chodźcie, chłopoczki. Chodźcie, zobaczymy, kto będzie szybszy, ja czy wy. No, nie mogę podejść. Tam się ktoś interesuje mną, ale w sumie mam typa w dupie. Wychodzimy.
About goddamn time! I don't know if I should kiss you or slap you. Maybe both, just to be safe.
That's quite all right.
Who are you?
I'm Ezio Auditore da Firenze. I'm here to rescue you.
Let's see who winds up rescuing who.
What do you mean?
Down there! Stop them! Are we there yet?
Andiamo.
Teraz już mam najszybszy miecz, więc nie muszę się bawić w uniki w sumie.
Raz. Szybciej z tą końcówką.
Sorry.
Miecz Altaira robi swoje, hehe.
We should go.
Agree. There are still more heads to be smashed.
Dobra, ja prowadzę, tak? Dobra, tutaj i tak będzie trzeba działać otwarcie i tak.
Perhaps we should try and avoid conflict.
Why? Are you afraid?
No, just practical. Given that they outnumber us 100 to 1.
As you wish, Bella.
Tu jest jakaś jednostka.
Watch for the large one.
Ale oni nie powinni się mnie czepiać teraz.
Dante.
Już jestem poza terenem poszukiwań.
Most of Silvio's men are useless, but that one's trouble.
Dobra, lecimy.
Sweet freedom.
A, nie.
How I have missed you.
Silvio set his men to ransacking your place.
Tutaj obstawili.
Prepare yourself for a fight.
Ah, no need. Bartolomeo is always prepared for a fight.
W sumie może zdążę się ich pozbyć w ten sposób. <laughs>
Oh, sorry, I've fallen asleep.
Tutaj założenie jest, żeby jednak zawalczyć otwarcie, ale już nieważne.
On me.
Dobra.
If you value your life, you'll stand down.
Never! What good is a man's life if it's not lived free, eh? I'll not go back into a cage.
Then you'll go into the ground. Kill them!
All right, this way.
What fun this will be!
Ajdź! Źle miałeś to sparować. No właśnie o to chodziło. A Jezus Maria. Żegnam kolegę. Żegnam kolegę.
Let's go.
Okej. Aj, sorki.
Sit tight.
Wchodzimy.
What a mess they've made. Bianca. I hope she is unharmed.
No i lecimy oczywiście dalej. Pchniemy to wszystko do przoda.
Bianca! Bianca!
Is everything all right?
What do you think? Look at this place. And poor Bianca. If something's happened to her. Aha! Oh, my darling. Thank God you're all right. Ezio, meet Bianca. Bianca, Ezio.
Charmed.
So, I know your name, but not why you're here.
I have business with Silvio Barbarigo. I was told you could help.
Ah, it would be my honor.
But it's going to require more than just the two, three of us to weaken his forces. How do you suggest we proceed?
I'll go and ready my men for battle. While I do this, I'd like you to rescue those who were captured during Silvio's assault. I cannot in good conscience leave them behind.
Intesi. I will attend to it at once.
Good luck out there, Ezio.
No już wiemy, co jest do roboty. Znowu uwalnianie zniewolonych. Liberation. I tak dalej, i tak dalej. Wyjdę tutaj. O Jezus Maria, ale wybrałem ścianę. Niefortunnie bardzo. Bardzo niefortunnie. Pewnie nic mi tutaj to nie da. O, pewnie, że tak. Tak, o Jezus. Tyle przegrać. W sumie mam tutaj punkt widokowy, zaliczę sobie go. Skoro już tu jestem, to why not? Wypierdalaj, orzeł, teraz ja tu jestem. <laughs> No przynajmniej będę widział coś dookoła siebie, a może akurat trafię stronę gdzieś tutaj. Dokładnie, do wody. Aha, dobra, widzę, że was jest tylko sztuk jeden, jeżeli chodzi o ilość lokacji. Okej, ale tu jest na pewno teren obstawiony. Czy nie? Nie, jest obstawiony, tylko kurczę, z której to strony?
What to do with this lot?
Flood the cage, I say.
Dobra, jednego. I ty też. Dobra, poszło w miarę czysto. Wyłazicie, chłopaki. Czy jeszcze dostanę następne to coś?
Many thanks for the aid, friend. We'd like to fight with you, if you'll have us.
Nie, nie jesteście mi potrzebni. Ta, jeszcze jakieś miejsce.
Follow my lead. All done.
Weźcie się, zostańcie tutaj, ja was nie potrzebuję, naprawdę. Nie, czyli teraz po kolei po prostu trzeba ich sprzątać. Myślałem, że to jest jedna lokacja. Nie tak jak było to w przypadku uwalniania złodziei dla Antonia. Dobrze. Niech i tak będzie. Chłopaczki. O. No nie. Nie obeszło się bez otwartego konfliktu. W sumie to nie zauważyłem wcześniej tych dwóch. O, chyba żartujesz. Zaatakowałeś mnie i myślisz, że ci odpuszczę? W dupie.
Friend. Only lead the way.
Panowie,
Qui, let's do it.
nie chcę was. Wolę działać szybko, a nie się rozwodzić nad walkami. To jak działa może nie jest idealnie szybko, bo można by było sypnąć przekozacką bombę dymną i mieć sprawę z głowy, ale nie w tym rzecz. Nie w tym rzecz, żeby bomby dymne marnować tak szybko. Nie można ciągle używać bomby dymnej, bo to jest kurczę nudne. Tam był świadek. Aj, szkoda, że go przegapiłem. A nie, jest on tam. Nie, już go nie ma. Był i znowu go nie ma. Dobra, gdzie jest obstawa?
I heard Marco made him the way he is.
Tutaj, tak.
And now he's been bested.
Zacznę od was. Teraz wy. Dobra, o to chodziło. I teraz sobie użyję bombki. Bo w sumie trochę się nie opłaca marnować czasu. Chłopaki, wychodzimy. Znaczy wy wychodzicie.
Let us join you. Together we will crush the Barbarigo.
Ale wy mi nie jesteście potrzebni. To już wszyscy? To już wszyscy, okej. 4K florenów. Dodatkowych. Teraz nie mam znowuż na co pieniędzy wydawać, bo wcześniej można było inwestować w zbroję i broń. A teraz mam już wszystko co najlepsze, więc... O, piórko. Piórko, które przegapiłem. A już tam. Niech stracę. O nie. Jestem poszukiwany. Not good, not good. Ale jest ten.
I want no part of you!
Szybciej, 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 szybciej. Teraz na jakiś dach, cokolwiek. Żeby się nikt za bardzo mną nie interesował. To tutaj, tak? Tak.
Salute, Ezio. Welcome back. And well done. My host is restored to its former glory.
Now Silvio will see just how grave a mistake he's made.
How should we proceed? A direct assault against the Arsenale.
No, we'd be massacred at the gates. I have something else in mind. Take my men and plant them throughout the district. The trouble they cause will force Silvio to dispatch most of his guards.
And with the Arsenale drained of mercenaries, I can move in for the kill.
Esatto! You'll be virtually unopposed.
Let's hope he takes the bait.
Oh, don't worry. He will.
Okej, kolejna misja. Zająć pozycję.
Stay close.
Hyc, hyc. I hyc. I prujemy, i prujemy. Do przoda, do przoda. To już ja stwierdzę, czy tutaj powinienem być, czy ja tutaj nie powinienem być. Moja w tym głowa. Jak to mówi pan wykładowca na filozofii. Może przeskoczę faktycznie po tych platformach. To chyba nie jest głupi pomysł. O, fajnie, elegancko. Zabite cele, 4. Tu jesteście, chłopaki. A dobrze, zrobimy tak, zrobimy tak. Zrobimy tak. Grupa, którą wynająłem? Ja wynająłem jakąś grupę? Tyle w temacie, chłopaki, proszę, obstawiajcie.
Wait here for my signal.
Musiałbym mieć zawsze bomby za każdym razem, a nawet, kurczę, nie mam tutaj zaznaczonych na mapie kowali. To jest też smutaśne trochę.
Wait.
Ja się tutaj zajmę sam robotą, wy mi tu nie wchodźcie w drogę. Chłopaki, sorry, nie, to nie jest tak, że mnie zależy na tym. W ogóle tutaj jest, trzeba wejść do Arsenale, bo tu jest chyba odblokowany jakiś skarbiec templariuszy. Ale tym się zajmiemy w następnym odcinku. Jak już będziemy mieli możliwość ogarnięcia całej mapy swoim wzrokiem. Bo to już jest w sumie ostatnia misja, którą wykonuję teraz. Chociaż wydaje mi się, że zostanie mi jeszcze troszeczkę odcinka, to raczej nie będę tego czasu wykorzystywał na nic, co mogłoby się okazać nieszczególnie pożyteczne. Czyli na przykład właśnie punkty widokowe i tak dalej. To nie jest potrzebne w tej chwili. A chłopaki jesteście, też się cieszę, że jesteście. Bardzo mnie to normalnie ustanawia.
Hold your ground here. Consider it done. All right, this way.
Okej, oni tutaj już utrzymają.
You'll be furious.
Give me a minute.
Give me a minute. Minute or two. Dobra. Bo widzę, że mi tu troszkę rośnie rozpoznawalność. Wypadałoby zatem zerwać papierek. O, zaskoczenie z dachu zawsze na propsie. Co, tylko dwa z was tu mają? No to już nie mój problem, ilu was tutaj jest. Ciekawe, czy to już wszystkie miejsca? Aha, dobra, tutaj też stają dwóch, trzech.
This is where you wait.
Send word when it's time to strike.
A to koniec questa, tak? Okej, i na tym zakończymy nasz odcinek, a w kolejnym odcinku, zanim jeszcze rozpoczniemy kontynuację fabuły, to jeżeli faktycznie arsenał jest w tej sekwencji, jeżeli dobrze pamiętam, to zajmiemy się arsenałem. A tymczasem żegnam się z wami, komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, pamiętajcie, żyjcie dobrze, bądźcie aktywni, kocham was wściekle, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!